Rozwiązaniem układu dwóch równań liniowych z niewiadomymi x i y jest para liczb x, y, takich że. No i mamy wskazać punkt, w którym są odpowiednie znaki x i y. Czyli tak naprawdę mamy wskazać ćwiartkę, do której należy punkt, który jest rozwiązaniem graficznym tego układu, czyli współrzędne tego punktu to rozwiązanie x i y. Tutaj mamy odpowiednio pierwszą ćwiartkę, tutaj mamy ćwiartkę drugą, następnie ćwiartka trzecia, obie współrzędne są ujemne, no i na koniec ćwiartka czwarta, x dodatni, y ujemny. Przedstawię dwie metody. W pierwszej, graficznej, przyjrzymy się prostym, które są wykresami obu równań, a w drugiej metodzie, algebraicznej, po prostu rozwiążemy ten układ równań. Zacznijmy od przekształcenia pierwszego równania do postaci kierunkowej. No i tutaj po drodze już coś ciekawego widzimy, mianowicie z tego równania jasno wynika, że znaki x i y są takie same. Albo to są liczby obie dodatnie, albo obie ujemne. No, zero tutaj mamy wykluczone. Zatem to nie może być ćwiartka czwarta, tutaj znaki się różnią. No i to nie może być ćwiartka druga z tego samego powodu. Także gdybym miał mało czasu i musiał wybierać, to już mam pięćdziesiąt procent szans na wskazanie dobrej odpowiedzi. Teraz jak podzielę obie strony tego równania przez pięć, to dostaniemy postać kierunkową y równa się ax plus b. B jest równe zero, stąd prosta przechodzi przez początek układu współrzędnych. Natomiast współczynnik kierunkowy trzy piąte jest dodatni i informuje nas, że prosta się wznosi. Tak dokładniej to ona się wznosi trzy jednostki w górę na pięć jednostek w prawo, co tutaj oczywiście nie jest zachowane. Rysunek jest poglądowy. Teraz przejdźmy do drugiego równania. Jak przeniesiemy y na prawą stronę, a czternaście na lewo i odwrócimy to równanie, to dostaniemy równanie kierunkowe, w którym a jest równe dwa, czyli znowu mamy wzrost, ale szybszy, jeden w prawo, dwa w górę. No a b jest równe minus czternaście, czyli prosta przecina oś y w minus czternastce. Ponieważ prosta się wznosi, no to nie ma wyjścia. Punkt przecięcia tych dwóch prostych, a jego współrzędne to przecież rozwiązanie naszego układu, znajduje się w pierwszej ćwiartce. Odpowiedź jest w punkcie D.
W drugim rozwiązaniu algebraicznym możemy zastosować kilka pomysłów. Na przykład możemy wyznaczyć y z drugiego równania, co zostało już tutaj zrobione, i podstawić to dwa x minus czternaście w miejsce y do równania pierwszego. To byłaby metoda podstawiania. Myślę, że rozwiążemy ten układ inaczej, metodą przeciwnych współczynników, mnożąc stronami drugie równanie przez minus pięć. To daje taki efekt. No i tutaj mamy oczywiście już przeciwne współczynniki przy y. Stąd dodając stronami te dwa równania dostaniemy po lewej stronie tylko minus siedem x, a po prawej stronie minus siedemdziesiąt. Teraz dzielimy obie strony przez minus siedem, co daje x równe dziesięć. Podstawmy tę dziesiątkę do drugiego równania, co daje dwa razy dziesięć, czyli dwadzieścia minus y równe czternaście. Zatem minus y jest równe minus sześć, czyli y jest równe sześć. Oczywiście dostaliśmy obie współrzędne dodatnie.